Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kombinezonie pływającym. Dlaczego akurat teraz? Jest początek września, jest bardzo ciepło, do sezonu podlodowego jest cała masa czasu. No niby tak. Ale na początku stycznia zrobiłem sobie taki mały teścik. Wpakowałem się w kombinezonie wypornościowym do zamarzniętego jeziora. Właściwie tylko i wyłącznie po to, aby sprawdzić swoją reakcję na kontakt z lodowatą wodą. Jak wiecie, bardzo dużo łowię z lodu i po prostu wiem, że prędzej czy później ta pokrywa lodowa pode mną się załamie, bo no, tak wychodzi ze statystyk i raczej no, chciałem wiedzieć, co mnie czeka. Jak wygląda coś takiego w praktyce? W momencie, gdy człowiek wpada do wody, ta woda zalewa klatkę piersiową, twarz. Nie wiem, czy to jest skurcz, ciężko to nazwać, ale pierwsze 30 sekund człowiek walczy o oddech, o złapanie haustu powietrza. To jest takie wrażenie, jakby, nie wiem, ileś ton spadło na klatkę piersiową i ją zmiażdżyło. No jest to bardzo nieprzyjemne, wyobrażam sobie, no znaczy ja to robiłem oczywiście w kontrolowanych warunkach, były osoby, które mnie asekurowały, bardzo im zresztą dziękuję, że poświęciły mi czas. No ale wyobrażam sobie, że w warunkach niekontrolowanych, gdyby to się działo naprawdę, to można faktycznie momentalnie spanikować i gdy dodatkowo człowiek idzie sobie powolutku na dno, to już jest po nim, no taka jest prawda. Jeszcze tu wydobyć te kolce i tak dalej, to też trwa pewnie parę chwil, które decydują niestety o życiu. Dodatkowo kombinezon, który wtedy miałem na sobie, był chyba źle dobrany do mojej masy ciała, bo wtedy mi się troszeczkę przytyło. A teraz troszkę znowu schudłem i obecnie mam kombinezon do 110 kg, a ja ważę 103 kg, więc wszystko powinno być w porządku. Zaraz ubiorę się tak, jak się ubieram na lód, czyli w ciepłe rzeczy. Założę sobie ciepły dresik na siebie, czyli tak jak się ubieram, dodatkowo buty zimowe, no i pójdę sobie na kładkę, wskoczę do wody, no i zobaczymy, co się wydarzy. Skok do lodowatej wody w styczniu był bardzo traumatyczny, no, dlatego wolę wskoczyć sobie teraz, kiedy jest ciepło, a zimą wiedzieć, co mnie czeka. No tym bardziej, że są ze mną ludzie, którzy znowu będą mnie asekurować. Wiele razy obserwowałem, jak na targach wędkarskich testerzy różnych firm taplali się w kombinezonach wypornościowych, pływających, w pokazowych basenach. Bardzo to fajnie i przekonywująco wyglądało, ale oni nie mieli na sobie tego, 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 a ja to wszystko założę. Ubiorę się tak, jak chodzę na lód. No przy takiej pogodzie -5, 0 stopni. Bo czasami się ubieram jeszcze cieplej.
Już możesz brać kamerkę i chodź, dobra?
Jest.
Słuchajcie, normalnie się kurna topię. Nie, nie tą kamerę swoją, to ja wezmę. Darek mnie zaraz zwiąże linką. Jest ze mną pani ratownik, Asia. Pani Asia będzie mnie ratować w razie czego, więc i z jeszcze większą ochotą skoczy sobie do wody. Dobra, nie dopinam się do końca, nie zakładam kaptura. No słuchajcie, kto tak naprawdę to robi w zimę? No tak łazimy na tym lodzie, jak łazimy. Dobra, weź mnie obwiąż.
Dobra. Odwróć się.
Tylko nie mocno.
Nie, delikatnie, odwróć się.
No.
Okej.
Może to być fontanna. <laughs>
Przestań mu tam łazić.
Jak ty mówisz? Okie target, target.
Tak zwana rodzinna sprzeczka. Specjalnie nie zapiąłem paska, bo tu jest jeszcze taki pasek, ale przecież to też się zawsze zapomina zapinać, prawda? No dobra. To jak to mówią, trzeba się trochę schłodzić, bo ciepło. Trochę buty mam za bardzo wyporne. Ale zakładając, że walczę teraz o te 30 sekund powietrza, to ta walka jest wygrana, bo cały czas głowę mam na powierzchni wody, więc jest bardzo duża szansa, że gdybym wpadł pod lód, to bym miał chwilę czasu, aby znaleźć te kolce, które pewnie są w kieszeni, a nie tutaj, bo przecież też się o tym zapomina i być może wyjść z wody. A nawet jeśli nie, to prawdopodobnie jakiś kolega by się nade mną zlitował i mi pomógł.
Super.
Tylko jak ja teraz stąd wyjdę?
W jaka nigdy nie widziałam
Jak się Sebuś pływa?
Ale tu może wyjdzie.
Rewelacyjnie, słuchajcie, jest ciepła woda. Jest fajnie. O Jezu, kochany. O kurna, ile to wszystko waży. Trochę się zemieleje. Darek, uważaj na
Na aparat.
aparat. Słuchajcie, ważę chyba z 200 kg z tym wszystkim. Jeśli macie kombinezony wypornościowe, pływające i nie wiecie, nie jesteście pewni, jak one się zachowają, a chcielibyście sprawdzić, to możemy się umówić w Warszawie, w Parku Moczydło i zrobić sobie taki wspólny test z asekuracją.
To jest niezłe. Ciuchy, w których pływałem, są jeszcze całkiem mokre, a kombinezon jest prawie suchy, a minęło, nie wiem, 15-20 minut od skoku do wody. I jeszcze jedna ważna rzecz, o której w ogóle zapomniałem Wam powiedzieć. Jeśli chcecie nabyć kombinezon, który będzie Was w ten sposób utrzymywał na powierzchni wody i nie da Wam pójść na dno, musi być opisany jako floating. To nie może być kombinezon asekuracyjny, tylko pływający. Te kombinezony mają również swoje wady. Nie są tak wygodne jak kombinezony asekuracyjne i są takie trochę sztywne. Ale uważam, że no biorąc pod uwagę, że taki kombinezon może Wam uratować życie, to ja myślę, że nie ma się nad czym specjalnie zastanawiać. Ja wolę mniejszy komfort, jeśli chodzi o chodzenie i łowienie, ale być pewnym, że jak przyjdzie ten moment, kiedy ta tafla lodu pode mną się zarwie, to nie będę musiał się specjalnie niczym przejmować, tylko spokojnie poszukać, gdzie schowane mam kolce. Na razie.